Witam, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w World Cup Event FIFA Mobile 22. A teraz mecz z Meksykiem 0-1 od 45 minuty prowadzi Meksyk. I teraz Eric Dier, Bergwijn i gol Messi. Strzela bramkę na 1-0. A więc teraz przechodzimy do wznowienia od <clears throat> środka boiska i teraz Herrera, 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 Montes, Alvarez, Alvarez, <clears throat> Jimenez, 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 Marquinhos, Estupinian, Lloris, Hugo Lloris, wybicie piłki, Bergwijn, teraz Guajardo, Guardado, Casemiro, Neymar, Messi, broni to Ochoa. A więc teraz Ronaldinho, dośrodkowanie, strzał Diera, Bergwijn i nie ma bramki. <laughs> Kolejny rzut rożny. A więc teraz Ronaldinho, Guajardo, Guajardo, Guajardo. I teraz będzie out dla Polski. Eric Dier, Bergwijn, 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 zagranie do Messiego i wybicie piłki przez Meksykanów, a więc teraz Marquinhos, Eric Dier, Guajardo, no i będzie out dla Meksyku, 67 minuta meczu i teraz <clears throat> jest out dla Polski. I teraz zagranie Neymara. Messi. Messi broni to Ochoa. Bergwijn <clears throat> i broni kolejny strzał Ochoa. A więc teraz wrzutka Ronaldinho, Ronaldinho. <clears throat> Neymar. Teraz Neymar. I gol. 2-1 Neymar. A więc jest prowadzenie. <clears throat> I teraz 75. minuta meczu. Guajardo, Gallardo, Guardado, Jimenez, Jimenez, podanie do Guardado. I teraz Marquinhos. <clears throat> Bergwijn, Bergwijn, Messi, Messi, Messi i obrona Ochoa, ale <clears throat> Casemiro dobija.
I strzela bramkę, a więc teraz Lozano. Guardado, Guardado. Jimenez, Jimenez. I teraz Neymar. Zagranie do Messiego, Messi. Leo Messi. Messi. Messi, Ochoa broni. I teraz Bergwijn i gol, ależ <clears throat> tutaj zewnętrzną częścią stopy strzelił Bergwijn bramkę. Ochoa bez szans. Jeszcze 5 minut meczu. Herrera. I teraz Bergwijn, nie, Gallardo, Gallardo, Lozano. I teraz Gallardo, Gallardo, Eric Dier. I teraz Ronaldinho. Ronaldinho, ależ zagranie do Messiego, Messi. Messi, Messi. I broni to Ochoa. I nie ma bramki. Gallardo. I teraz jeszcze Marquinhos. I spalony, a więc nie będzie bramki. Już chyba nie będzie wcale bramki w tym meczu. <clears throat> A więc Ochoa jeszcze wybija piłkę i koniec meczu, a więc zwycięstwo 4-1. <clears throat> No i teraz odbierzemy sobie nagrodę za wygrany mecz. Continue. <clears throat> I teraz otworzymy sobie w bonus prizes paczki. Będą chyba 3 albo 4 paczki. I teraz bonus prizes, bonus prizes i <clears throat> będą najpierw dwie paczki otworzone. I może się akurat piłkarz trafi 90 plus, może skill boosty, zobaczymy. <clears throat> Nie, bo się skill boosty trafili. A więc jeszcze 90 plus player. <clears throat> Jak się trafi, to będzie dobrze i co będzie? I będzie 50 tysięcy coinsów, a więc <clears throat> na razie ostatnia paczka. I <clears throat> dwóch 80 plus playerów, a więc teraz main. <clears throat> I w main zagramy sobie mecz od 45 minuty 0-1 z Hiszpanią. Przegrywamy, a więc będzie trzeba <clears throat> wygrać drugą połowę meczu. <clears throat> A więc mamy 45 minut na strzelenie dwóch bramek co najmniej. <clears throat> A więc teraz Hiszpania będzie z rożnego, Jordi Alba i nie ma bramki.
Lloris. Lloris, Hugo Lloris. Teraz Eric Dier. Ruud Gullit. Zagranie do Ronaldinho. Ronaldinho, Messi. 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 Messi broni to Unai Simon. A więc teraz Ronaldinho. Messi! Broni Unai Simon drugi strzał. I teraz Ronaldinho. Casemiro i kolejny strzał obroniony przez Unaia Simona. I teraz Ronaldinho. Bergwijn nie ma strzału. Jordi Alba. <clears throat> I Neymar i jest out dla Hiszpanii, a więc 55. minuta meczu i od autu Hiszpania zaczyna. Oyarzabal, Oyarzabal. <clears throat> Pedri, Pedri. Podanie do Koke, Koke. Sergio Busquets. Koke, Koke. Ruud Gullit. Ronaldinho. Messi! <clears throat> I Messi strzelił nad bramką, 62 minuta meczu, a więc teraz Unai Simon, podanie do Laporte, Laporte, Messi, Messi, <clears throat> Messi i gol, ależ tutaj <clears throat> bramkę strzelił z minimalnego kąta Messi, a więc teraz Oyarzabal, podanie do Busquetsa, Busquets, Busquets i teraz Oyarzabal, Oyarzabal, Pedri, Pedri, <clears throat> Oyarzabal, Casemiro, Messi, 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 broni to Unai Simon, ależ interwencja Hiszpana, Ruud Gullit. I teraz Casemiro, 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 Unai Simon broni. A więc teraz Ronaldinho wrzutka, Casemiro i gol, 2-1. <clears throat> Prowadzenie w meczu z Hiszpanią. Unai Simon tutaj był bezradny przy tej bramce, a więc teraz Ferran Torres, Koke. Morata, Morata, <clears throat> Messi. <clears throat> Jeszcze 15 minut meczu i ma rzut wolny Hiszpania. Wybita piłka, Eric Dier, Ronaldinho, Messi, Messi, Bergwijn.
Bergwijn. Bergwijn. Nie ma bramki. I Neymar. I 3-1, 81. minuta meczu. <clears throat> A więc jeszcze jest około 10 minut meczu, a więc Koke. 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 Ferran Torres. Koke. I teraz Vidic. Vidic. Bergwijn. Bergwijn, Messi. Messi. Messi! Broni to Unai Simon. Kolejna genialna interwencja Unaia Simona. A więc teraz Ronaldinho podaje do Bergwijna, Bergwijn! I gol! 4-1. A więc dobre rozegranie <clears throat> piłki przez Ronaldinho. A więc teraz Oyarzabal, Bergwijn, Messi, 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 gol! 5-1. Genialnie wykorzystali te luki w defensywie Hiszpanii. Morata, Morata. I teraz Casemiro, podaje do Messiego, Messi, Messi, ostatnia akcja meczu, Messi. Czy będzie 6-1 Messi? Ależ interwencja Simona, Simon. I teraz Ronaldinho, Gullit. Neymar! I nie ma bramki. <clears throat> A więc koniec meczu i jest zwycięstwo z Hiszpanią 5-1. A więc można przejść do ostatniego meczu w tym odcinku. I teraz continue. I teraz 75 program tokenów. I teraz ostatni mecz. Tym razem mecz od 45 minuty z Niemcami. <clears throat> A więc od 45 minuty przegrywamy 0-2 z Niemcami. A więc teraz Ronaldinho, wrzutka. I nie ma bramki, Eric Dier. Dier! <clears throat> I Neuer łapie piłkę, a więc 46 minuta meczu i mogło być 1-2, a więc teraz Neymar. Eric Dier, Eric Dier. Eric Dier. Raum wybija piłkę. Vidic, <clears throat> Vidic, Casemiro, Casemiro. Bergwijn, Bergwijn. I nie ma strzału, a więc <clears throat> teraz jest out.
I teraz Bergwijn, Bergwijn. Neymar! Strzał zablokowany przez Rudigera. A więc teraz Ronaldinho. <clears throat> Podanie do Messiego. Messi, Ruud Gullit. <clears throat> Źle strzelił Ruud Gullit. Neuer. Sle, Sle. I teraz Hoffman, Hoffman, Hoffman. <clears throat> Werner, Timo Werner. Thomas Müller, Müller. Eric Dier. Estupinian. Casemiro. <clears throat> Bergwijn, Messi spalony. Na spalonym Messi, a więc <clears throat> nie będzie kontynuowanej akcji, a więc teraz Rudiger wybija piłkę i teraz Dier przejmuje, Casemiro, <clears throat> Neymar, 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 Neymar! I jest 1-2, 65. minuta <clears throat> i bramka Neymara. Rudiger, Müller, Müller, Werner, Timo Werner. <clears throat> I teraz Sané, Leroy Sané, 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 <clears throat> Eric Dier. Podanie do Bergwijna, Bergwijn, zagranie do Messiego, Messi, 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 strzał i broni to Manuel Neuer. A więc teraz wrzutka Ronaldinho, Ronaldinho, Ruud Gullit, nie ma bramki. Jeszcze jakieś 15 co najmniej minut na strzelenie dwóch bramek i teraz Estupinian, Neymar, Neymar, <clears throat> podanie do Messiego, Messi, Ruud Gullit, Gullit, Messi, strzał, jest 2-2, 78. minuta meczu i jest remis, a więc Müller, Kimmich, Kimmich, Werner, Timo Werner, Werner, Marquinhos, Ruud Gullit, <clears throat> Messi, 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 strzał za pola karnego obroniony przez Neuera, a więc teraz <clears throat> będzie rzut rożny. Ronaldinho, Casemiro i gol! 3-2. <clears throat> Kolejna bramka Casemiro z rzutu rożnego, a więc teraz jeszcze jest jakieś 7 minut na strzelenie jeszcze jakiejś bramki. Neymar, <clears throat> Bergwijn, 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 Bergwijn i Neuer łapie piłkę. <clears throat> Wybicie piłki przez Neuera. <clears throat> Vidic. I teraz Bergwijn. Bergwijn.
Bergwijn, strzały, nie ma bramki. 90. minuta meczu, a więc jeszcze <clears throat> może szybkie przejęcie piłki. Będzie szansa na strzelenie jeszcze jednej bramki, a więc teraz Neymar, zagranie do Messiego, Messi, <clears throat> Messi, Messi, strzał i broni to Neuer, Messi dobija i gol, 4-2. Przy dobitce już Neuer nie miał szans. <clears throat> A więc zaraz będzie koniec meczu i Gündogan, podanie do Wernera, Werner, Casemiro <clears throat> i koniec meczu, a więc zwycięstwo 4-2 z reprezentacją Niemiec. <clears throat> A więc teraz kontynuuję. I wiadomość, że została wygrana liga i teraz punkty za wygrany mecz i punkty za ligę. 100 league pointów. A więc teraz można przejść do bonus prizes, bo w bonus prizes <clears throat> będą dwie paczki i pierw otworzę jedną, a na koniec drugą. Może coś ciekawego wpadnie, a jest 10 razy 60 plus player. A więc teraz czy będzie 90 plus? Nie, ale będą 70 plus. A więc teraz można przejść sobie do <clears throat> Star Passa, bo w Star Passie będzie 350 tysięcy coinsów do odebrania. I teraz <clears throat> przechodzimy do FIFA World Cup i w FIFA World Cup będą nagrody w stadium do odebrania i będzie to 1000 gemów, a więc będzie 71 tysięcy gemów już na koncie moim. <clears throat> I 150 rewards pointów. A więc teraz jeszcze będzie dwóch 70 plus playerów. I to będzie coś ciekawego. I to jest Jansen i jest Góralski. A więc jeszcze będzie 50 tysięcy coinsów. I będzie do odebrania 50 skill boostów. I tak, odebrane już są. A więc teraz przechodzimy do questów i w questach <clears throat> będą te do odebrania punkty. Tutaj będzie do odebrania. A ile jest tych Star Pass Creditsów? <clears throat> 4770. Tutaj otworzymy jeszcze sobie darmową paczkę, aczkolwiek darmowej nie ma.
To tu może sobie w Event Offer nie. Tutaj w League przejdziemy do... Kurczę. Dobra, najwyżej za te 60 gemów otworzę paczkę z 20. A więc teraz możemy przejść do odebrania nagrody za <clears throat> otwartą paczkę. A więc teraz odbieram sobie za rozegrany trening questa i teraz to Star Pass Creditsów i teraz będzie chyba bodajże 500 Star Pass Creditsów, tak. A więc teraz tego nie będę odbierał na razie. Albo dobra, szybko to odbiorę. Kolejne punkty do odebrania, bo tutaj będzie dwóch 60 plus playerów, może coś ciekawego się trafi. Dobra, jeszcze. Dobra, ostatnie. Dobra, to już te też otworzę i otwarte, a więc <clears throat> odebrane. A więc teraz można przejść do Star Pass, do Star Passa i tu będzie 100 tokenów, a więc ciekawa nagroda, bo teraz można przejść do jeszcze jednej paczki <clears throat> w evencie FIFA World Cup i teraz bonus prizes. I ostatnia paczka w tym odcinku. Mam nadzieję, że będzie coś ciekawego wleci i 10 60 plus playerów, a więc no i teraz odbieramy sobie Laudoniego z Tunezji i zobaczmy jak jeszcze zobaczmy, jak trafiamy tą kartę i CDM Laudoni z Tunezji. A więc w tym odcinku to by było wszystko. Cześć.